Teraz usuniemy zbędne fragmenty okręgów i prostokąta i zrobimy to na dwa sposoby. Jeden za pomocą funkcji podziel, który omówimy na lewej części rysunku, i drugi za pomocą funkcji utnij, który omówimy na prawej części rysunku. Zaczniemy od funkcji podziel. Funkcja ta pozwoli nam na podział geometrii w określonych punktach. Funkcje odpowiadające za edycję geometrii znajdują się w zakładce Edycja. Wybierz teraz funkcję podziel. W tym okienku wybierzmy geometrię i indywidualnie i klikamy OK. Teraz musimy wskazać punkt podziału na geometrii i znowu, aby to zrobić precyzyjnie, musimy skorzystać z uchwytów. W tym przypadku pomocny będzie uchwyt przecięcie. Za jego pomocą wskażemy dwie geometrie i punkt, w którym się przecinają, będzie punktem podziału geometrii. Po wybraniu uchwytu przecięcie musimy wskazać pierwszą geometrię i będzie to geometria, którą chcemy podzielić. Czyli najpierw chcemy podzielić okrąg. Klikamy na okrąg i teraz jako drugą geometrię wskazujemy bok prostokąta. I tutaj możemy uzyskać dwa punkty podziału na dole lub na górze okręgu, w zależności w którym miejscu klikniemy. Kliknijmy ten punkt w pobliżu górnego punktu okręgu. OK. Polecenie podziel jest cały czas aktywne, więc powtarzamy poprzednie kroki, aby uzyskać punkt podziału na dolnej części okręgu. Czyli najpierw wybieramy uchwyt przecięcie elementu, wskazujemy okrąg, ponieważ to okrąg chcemy podzielić, i następnie punkt podziału, klikając na bok prostokąta. OK. Polecenie podziel jest cały czas aktywne, więc wyłączmy to podzielenie i sprawdźmy, czy podział się udał. Wybierzmy funkcję kasuj z zakładki edycja. Zaznaczmy tę część okręgu poza prostokątem i jeżeli podświetlone zostało pół okręgu leżące poza prostokątem, zaakceptuj wybór, klikając prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym. OK. Wyłączmy polecenie kasuj poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym. Teraz musimy podzielić prostokąt tak, żeby usunąć fragment boku, który znajduje się wewnątrz tego łuku. I teraz pokażę Ci trochę łatwiejszy sposób na podział geometrii. Ponownie wybierz funkcję podziel.
Podziel tutaj geometrię, ale jako metodę wybierz użyj geometrii cięcia. OK. Jako geometria cięcia wybierz łuk, który pozostał po okręgu. Zaakceptuj wybór prawym przyciskiem myszy, a następnie jako geometria do ucięcia wybierz fragment boku prostokąta leżący wewnątrz łuku. OK. Zakończmy polecenie klikając prawym przyciskiem myszy i sprawdźmy, czy i tym razem wszystko się udało. Wybierz polecenie kasuj. Zaznacz fragment boku prostokąta leżący wewnątrz łuku. I jeżeli podświetli się tylko ta linia, zaakceptuj prawym przyciskiem myszy. OK. I wszystko jest OK. Wyłączmy polecenie kasuj poprzez kliknięcie prawym przyciskiem myszy. Na prawej części rysunku użyjemy funkcji utnij. Wybierz funkcję utnij z zakładki Geometria. I w pierwszym kroku musisz wskazać geometrię, która będzie stanowiła granicę do przycięcia innej geometrii. Załóżmy, że najpierw chcemy usunąć fragment boku leżący wewnątrz okręgu. Więc jako geometria do cięcia, geometria, która będzie granicą do przycinania innej geometrii, wskazujemy okrąg. Akceptujemy wybór klikając prawym przyciskiem myszy. I teraz musimy wskazać geometrię, którą chcemy uciąć. My chcemy uciąć fragment boku prostokąta leżący wewnątrz okręgu, więc klikamy na tę geometrię. OK. Geometria została od razu usunięta. Zakończmy polecenie ucinania. I teraz usuniemy fragment okręgu znajdujący się na zewnątrz prostokąta. Ponownie wybierzmy funkcję utnij. Tym razem jako geometrię do cięcia zaznaczmy górny i dolny fragment prostokąta. Zaakceptujmy wybór i jako geometrię do ucięcia zaznacz prawą część okręgu. OK. Zakończmy polecenie klikając prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym. W tym momencie warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Z zakładki Widok wybierz opcję ekranu i tutaj wybierz kierunek geometrii. Możesz też użyć skrótu klawiaturowego kontrol plus G. OK. Na rysunku pojawią się białe strzałki.
I każda taka strzałka oznacza jedną geometrię. Jak widać na rysunku, na kształt konturu zewnętrznego składa się kilka pojedynczych geometrii. Później przy obróbce każda taka geometria potraktowana zostanie jako oddzielna geometria i dla każdej z nich mielibyśmy wejście i wyjście narzędzia. Aby połączyć geometrię, należy skorzystać z funkcji Połącz z zakładki Edycja. Po wybraniu tej funkcji zaznaczamy geometrie, które chcemy ze sobą połączyć, na przykład te dwie geometrie, i akceptujemy prawym przyciskiem myszy. I teraz te dwie geometrie zostały już ze sobą połączone. Moglibyśmy wybrać wszystkie geometrie do połączenia, aby połączyło nam wszystkie geometrie w jedną geometrię. Lub moglibyśmy dalej kolejno zaznaczać poszczególne geometrie. Jednak do naszego rysunku będziemy dodawać zaokrąglenia i jeżeli geometria nie jest połączona w miejscu, w którym chcemy dodać zaokrąglenie, na przykład tak jak nie jest połączona w tym miejscu, nie jest połączona tutaj i tutaj, nie jest połączona tutaj i tutaj i tutaj też nie jest połączona, to po dodaniu zaokrąglenia te geometrie zostaną ze sobą połączone.